Siema, jestem Marek. Dzisiaj trochę luźniejszy odcinek, dlatego odpowiem na Wasze pytania, które zadawaliście na Facebooku. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału. Zapraszam do oglądania. Jeśli miałbyś być biedny lub skoczyć z mostu, to z którego mostu byś skoczył? Przede wszystkim musiałbym dokonać mądrego wyboru, aby wybrać jakiś prestiżowy most. Wiadomo, nie chciałbym skakać z byle czego. Co mam zrobić, gdy banknoty pięciuset złotowe same wysuwają mi się z portfela? Więc tak, na początek proponowałbym wybudzić się z fazy snu, a potem sprawdzić, czy starczy ci do dziesiątego. Co mam zrobić, jak dziewczyna nie poleciała na złotego Rolexa wysadzonego diamentami? Przede wszystkim powinieneś sprawdzić, czy ta dziewczyna jest w ogóle dziewczyną. Chociaż w sumie facet też by poleciał, także mówisz o abstrakcyjnej sytuacji. Podjeżdżasz sobie A piątką, a tu cebulaki krzyczą. Bananowiec, hajs od starych. I co wtedy? A. Otwierasz szybę i krzyczysz. Co tam paplasz, biedaku? B. Olewasz Janusza, bo twoja ślina jest więcej warta niż jego roczne zarobki. C. Rozjeżdżasz na wstecznym i pozywasz do sądu o odszkodowanie za samochód. Co polecasz jako żwirek do kociej kuwety? Diamenty czy może lepiej brylanty? Zdecydowanie najlepszym rozwiązaniem byłyby szafiry, ale to tylko moje upodobanie. Wszystko zależy od indywidualnych potrzeb kotka. Spada ci na ziemię banknot pięciuset złotowy. Przechodzisz bez wzruszenia, czy rzucasz drugi, żeby nie wyjść na biedaka? W takich żenujących sytuacjach opróżniam zawartość portfela i znikam w tłumie. Którego Rolexa najlepiej założyć na spacer z psem? To zależy od rasy i maści psa i od tego, jak bardzo ekskluzywną obrożę nosi twój pupil. Lepiej mieć ekskluzywny samolot czy ekskluzywny statek? Mateusz, żeby czuć się prestiżowo, musisz posiadać ekskluzywny samolot i ekskluzywny statek. Najlepiej, jeżeli będziesz posiadał po kilka sztuk, aby wybierać w zależności od Rolexa. Co jakby dziewczyna powiedziała ci Rolexa albo ja? Oczywiście. Zakładam Rolexa i wyrywam następną. Co za wieśniak, widać, że siano ci z butów wychodzi. Hmm. Rzeczywiście. Jakiego dezodorantu używasz? W sumie jakiś badziew z Chanela. Trochę mało prestiżowy, ledwo trzysta złotych kosztuje, ale przynajmniej ładnie pachnie. Co powinna zrobić dziewczyna, gdy zobaczy twojego wysadzonego diamentami Rolexa? Sugerowałbym, aby zmieniła mokrą bieliznę. Dzięki za obejrzenie tego filmu do końca. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmów, w których odpowiadam na wasze pytania, zadawajcie je w komentarzach pod tym filmem. Pamiętajcie, aby zostawić subskrypcję, łapkę i komentarz. Do zobaczenia.